Cześć, witam Was w nowym odcinku programu Project Automotive. Ja nazywam się Maciek i dziś zapraszam Was do testu hybrydowego Renault Clio E-Tech. No właśnie, kwestia napędu będzie dziś dla nas najważniejsza, bo najnowszą generację Clio dogłębnie już sprawdziliśmy. Link powinien wyskoczyć Wam teraz na ekranie, znajdziecie go również w opisie pod filmem. Była to wtedy wersja T C E sto, która teraz ma już dziesięć koni mniej, ale poza tym auto się nie zmieniło. Oprócz tego, że do gamy dołączyła właśnie wersja hybrydowa. Zacznijmy od ogólnego omówienia. Renault zaprezentowało w ostatnich miesiącach kilka aut opatrzonych symbolem E-Tech, który reklamowany jest jako technologia rodem z Formuły jeden. Captur i Megane to hybrydy typu plug-in, zaś Clio oferowane jest jako klasyczna, samoładująca się hybryda na kształt Toyoty. Francuzi do grupy E-Tech zaliczają też odświeżony model Zoe, czyli samochód w pełni elektryczny, co budzi akurat bardziej skojarzenia z Formułą E, ale nie czepiajmy się szczegółów. Wracamy do Clio. To dla Francuzów absolutny bestseller i kluczowy model, dlatego też tutaj Renault postawiło na najbardziej przyjazny klientowi system, nie wymagający zewnętrznego źródła ładowania. Składa się on z jednostki spalinowej, czyli wolnossącego silnika jeden sześć, dwóch motorów elektrycznych i baterii magazynującej energię. Krótko mówiąc, Clio na celownik obiera głównie hybrydowego Yarisa. Największa różnica pomiędzy tymi autami to jednak skrzynia biegów. Toyota od lat stawia na rozwiązanie E C V T, czyli skrzynię bezstopniową, która podczas przyspieszania wkręca silnik na obroty i powoduje to dość nieprzyjemne i jednostajne wycie. Natomiast Renault opracowało specjalną wersję skrzyni kłowej, czyli rozwiązania znanego z motorsportu, wykorzystywanego tam, ponieważ jest to rozwiązanie po prostu bardzo szybkie i efektywne, które jednak nie ma zbyt wiele wspólnego z komfortem. Dlatego też francuscy konstruktorzy musieli tę skrzynię odpowiednio zaadaptować. Nie wchodząc zbyt głęboko w technikalia, jej pracę wspomaga jeden z silników elektrycznych, synchronizując zmiany przełożeń. Dzięki temu jej praca jest cicha i gładka, a kluczem są tu dużo mniejsze straty energii w stosunku do klasycznych rozwiązań. Co ciekawe, kombinacji przełożeń mamy tu aż piętnaście. Jak to działa w praktyce? No cóż, przy pełnym przyspieszeniu również robi się tu dość głośno, ale jednak pewne zmiany biegów się pojawiają. Przypomina mi to nieco jazdę z automatem typu C V T z symulowanymi biegami, jak ma to na przykład miejsce w Subaru. Ale moim zdaniem najważniejsze jest tu co innego. Cały ten układ zapewnia niebywałą płynność, co świetnie sprawdza się w mieście. Nie ma tu mowy o jakimkolwiek szarpaniu. Ruszanie z miejsca odbywa się z użyciem motoru elektrycznego i do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę Clio zbiera się fenomenalnie. Naprawdę można to polubić. W hybrydzie chodzi jednak głównie o oszczędność. Clio E-Tech średnio spala w mieście około pięć litrów paliwa na setkę. W trasie wynik ten rośnie o około litr, a na autostradzie o dwa trzy litry.
Z jednej strony Yaris w mieście potrafi spalić jeszcze mniej, ale jednak mamy tu do czynienia z nieco większym i bardzo żwawym autem o mocy stu czterdziestu koni. Dla mnie taki wynik jest jak najbardziej w porządku, szczególnie że na krótkich odcinkach da się zejść jeszcze niżej, do około trzech do czterech litrów. Według Renault osiemdziesiąt procent jazdy miejskiej odbywa się w trybie w pełni elektrycznym. Zakładam, że to wariant optymistyczny, choć faktycznie ikonka E V pojawia się często, a wtedy auto raczy nas bardzo przyjemną ciszą. W ogóle Clio w tej wersji przypomina auta w pełni elektryczne pod względem wrażeń z jazdy miejskiej. Niemalże, bo gdy jednak silnik spalinowy się załącza, to jest on słyszalny. Za to skrzynia, oprócz klasycznego zakresu jazdy D, ma też tryb B, czyli wzmożoną rekuperację energii. Powoduje to, że hamowanie jest naprawdę duże i możemy jeździć praktycznie przy użyciu tylko pedału gazu. Tak naprawdę hamulec będzie nam potrzebny tylko do pełnego zatrzymania auta, ale poza tym działa to bardzo podobnie jak na przykład w elektrycznym Nissanie Leafie. Przejdźmy teraz do osiągów. dziewięć i dziewięć dziesiątych sekundy do setki, maksymalnie sto osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Przyzwoicie, ale dane te nie mówią całej prawdy, bo tak naprawdę liczą się tu parametry w miejskich zakresach. Przyspieszenie od zera do pięćdziesięciu jest rewelacyjne, a powyżej faktycznie czuć, że auto słabnie. Jeśli chodzi o kwestie jezdne, nie widzę tu żadnych różnic w stosunku do spalinowego Clio. Auto jest o kilkadziesiąt kilogramów cięższe, ale nie wpływa to jakoś szczególnie na prowadzenie. Jest poprawnie, komfortowo, ale na pewno więcej frajdy da Ford Fiesta. Jedyna istotna zmiana w stosunku do klasycznych odmian to pojemność bagażnika, która w Clio E-Tech spada o dziewięćdziesiąt jeden litrów, do równych trzystu litrów. Poza tym hybrydowe Renault jeździ płynnie, jest oszczędne, dynamiczne w mieście i niestety też drogie. Cennik startuje od kwoty osiemdziesięciu dziewięciu tysięcy dziewięciuset złotych za wersję Zen, a testowany model Intens z kilkoma dodatkami przebija barierę stu tysięcy złotych. Jest to kilkanaście tysięcy drożej od Yarisa, ale taniej od nowej Hondy Jazz. Czy hybrydowe Clio to przyjemne auto? Do miasta jak najbardziej tak. Na trasę już nieco mniej, bo jednak traci tam swoje zalety, ale ogólnie jest wyciszone przyzwoicie i zapewnia dobrą dynamikę. Pewnym tematem może być jednak moim zdaniem kwestia awaryjności. Francuska marka w ostatnich latach miewała trochę wpadek, choćby z modelem Talisman, i gdy tak czytałem sobie specyfikację skrzyni biegów, sami rozumiecie. Jeśli jednak nie będzie z tym problemów, to wygląda na to, że Renault opracowało ciekawą i dobrą technologię na najbliższe lata. Dziękuję za obejrzenie testu. Więcej informacji o testowanym egzemplarzu znajdziecie standardowo na naszej stronie. Zapraszam też do obejrzenia innych filmów na naszym kanale, a zostawienie kciuka w górę, komentarza czy subskrypcji pomaga nam dalej rozwijać kanał. Do zobaczenia.